Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym vlogu, takim daily vlogu rodzinnym. Jest to pierwszy daily vlog w sumie w tym roku nowym, dwa tysiące dwudziestym drugim. Mamy poniedziałek, jutro dzieci wracają do szkoły tutaj w Anglii. Tak, no i co, teraz pojechały z tatą nad morze, a ja tutaj z malusią zostałam w domku. Mała śpi, to ja sobie zaraz zrobię herbatkę jakąś dobrą. Był Misiek dzisiaj na zakupach, zrobił takie małe zakupy. Ja zaraz zamarynuję mięso, bo będę dzisiaj robiła takiego, no, kurczaka, coś a la curry, czy tikka masala, kurczak tikka masala, chicken tikka masala. Muszę najpierw zamarynować piersi z kurczaka, no i później resztę. Tak, może sobie później trochę pośpiewamy. Misiek tam w końcu zamontował jakąś tam końcówkę do mikrofonów, bo mamy mikrofony takie bezprzewodowe, ale musiała być specjalna końcówka. I przez to y, nie mogliśmy w ogóle śpiewać, y, więc no, może Was jeszcze zaskoczę nie jedną fajną piosenką. Zobaczycie, y, jakie mam możliwości wokalne. <laughs> Śmieję się, bo wiecie, no, podobno każdy śpiewać może, a ja uwielbiam śpiewać, więc trochę takiej energii mogę Wam przesłać. No, dobra, w sumie to tyle. No i zobaczymy, co dzisiaj przyniesie dzień. Także mam nadzieję, że macie się dobrze, że jesteście zdrowi. Ja odstukać, odpukać, cała moja rodzina zdrowa. Dzisiaj trochę mi głowa boli, ale wiecie co, chyba coś jest z ciśnieniem. E, ogólnie e, jakiś czas temu, kilka dni temu miałam taki delikatny katar, ale już mi przeszło. Jesteśmy zdrowi, także nie jest to na pewno żaden, żadna odmiana tych, wiecie, mutacji. <laughs> No, dobra, to nic, to widzimy się później. Mam sobie właśnie herbatkę, taką z Tesco. Ona jest na tym dziale z organicznymi rzeczami. I fajnie, bo te torebki nie są takie plastikowe, tylko papierowe. A zazwyczaj jak kupujemy herbatę, to mają dodatek plastiku niestety te torebki. Druga sprawa, jest to organiczna herbatka w stu procentach, bez żadnych toksyn. Uwielbiam tą herbatę, ona jest bardzo, bardzo mocna. I za chwilę sobie doleję tutaj taki sok z łowicza, pędy sosny. Lubię ten sok. Może w smaku nie jest jakiś super, ale robi swoją robotę, co najważniejsze, wiecie. Ma dużo witaminy C i D. No, także jak ktoś ma problemy, nie wiem, jakieś zapalenia oskrzeli, czy coś w tym stylu, to warto sobie coś takiego dolewać do herbatki.
Oczywiście ja jestem zdrowa, nic mi nie dolega, ale tak jak mówię, uwielbiam zimą czy jesienią sobie dolewać różnych soków do, do herbaty, czy to jakiś malinowy rozgrzewający, czy własnej roboty jakieś soki. Bardzo, bardzo lubię, także mam zapas tych soków. Kupiłam w polskim sklepie. No, na jakiś czas wystarczy. Dobra, i biorę się za kurczaka. Widzę, że mi tutaj paczki przyszły. E, Misiek jak był w Tesco, to wziął, powiedziałam mu, żeby wziął po prostu ten, jak to się nazywa, termos. Termos, żeby mieć gorącą wodę, bo ciężkie czasy idą, kochani. Tak jak mówiłam Wam w poprzednich filmach, że będzie um, blackout, może być brak w dostawach prądu, gazu, także zabezpieczcie się, kupcie sobie jakieś gazowe kuchenki. To nie są żadne żarty, to nie są żadne teorie spiskowe, już się tak dzieje i już ostrzegają wszędzie, praktycznie w Austrii, gdzie tam jeszcze w Szwajcarii, gdzie tam jeszcze w Hiszpanii już też przygotowują się na to, a w Polsce jakaś cisza na ten temat, więc mówię Wam, lepiej się zabezpieczyć. Kupcie sobie jakąś żywność, która ma długi termin ważności. Także tyle, kochani. E, zaraz zobaczymy, co tam w tych paczkach jest. Tutaj są gryzaczki dla mojej córuni, bo jej ząbki wychodzą biednej. Ma cztery miesiące, ale moim dzieciom bardzo szybko zęby wychodzą. cztery pięć miesięcy to już zęby mają wyrżnięte. Nie to, że wychodzą, tylko już się przebijają. No i tutaj jest um, taki żel kupił na, na ten, na dziąsełka. Zaraz zobaczę, bo ja tutaj Misiek dzieciom zamówił takie mm, porządne, grube skarpety na Amazonie, także zaraz zobaczę do środka. Zobaczcie, co ten mój misiek pokupował. Kurde, o tym to akurat nie wiedziałam. Takie to są maski. No ale nie wiem, czy to są jakieś maseczki antypyłowe, czy po co on to w ogóle? Czy to coś jest do pływania? Bo on robił kurs ym, nurka, wiecie? To nie wiem, czy to czasem nie jest dlatego. Y, kupił takie skarpetki y, na eBay, na Amazonie. Y, to są skarpety takie robocze, y, bardzo cieplutkie skarpety, takie termiczne, typowo takie robocze, na przykład czy tam do fabryk, jak ludzie mają, czy w góry. Takie też koszulki różne kupił. Mnie też kupił skarpety i dzieciom koszulki. To są z, jakieś z Ameryki, widzę.
sto procent poliester, takie, nie, które nie przepuszczają powietrza, ale tu chodzi o to, że one są termiczne. <laughs> Także wiecie, żeby było ciepło. Tu też jakieś skarpety, dużo tych skarpet, jeszcze taki rodzaj skarpet z takiej firmy. To też są dla mnie skarpety. I dzieciakom jeszcze jakieś skarpety tutaj kupił. Nie wiem, co on tu jeszcze kupił. Nie wiem, co to jest. Tu jakaś chyba kurtka jest. Coś przeciwdeszczowego. Nie wiem, zaraz zobaczę, co to jest. No, także takie rzeczy pokupował. Warto mieć, wiecie, ja bardzo lubię takie termiczne koszulki, kalesony, bo pamiętajcie o tym, że tak jak mówię, może zabraknąć prądu, gazu, wszystko się ku temu skłania. Już są takie, powiem Wam, problemy. Taki jest kryzys energetyczny. Nie każde państwo się na to szykuje. Nie każde państwo swoje społeczeństwo alarmuje na ten temat, bo widocznie nie chcą paniki. Sami zauważcie, że prądy, gazy, teraz wszystko poszło w górę i będzie szło. I benzyna tak samo będzie szła coraz bardziej w górę, dlatego że chcą wyprzeć, kochani, jak to się nazywa, auta spalinowe. Już nawet wyszło takie rozporządzenie w Unii Europejskiej, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma być tak, że na przykład w poniedziałki, środy i piątki będzie można jeździć na benzynie, na przykład wtorki, czwartki na dieslu, a przez cały tydzień autami elektrycznymi. Ale kogo będzie stać na auto elektryczne? To są takie kwoty. Ja myślałam, że to będzie z dziewięćdziesiąt tysięcy złotych na najtańszy jakiś taki kilkuletni na przykład na prąd samochód, a to się okazuje, Misiek mi mówi, nie Ewelina, dziewięćdziesiąt tysięcy, ale funtów na przykład. Od takich kwot, także ludzi absolutnie zwykłych szaraków nie będzie na auto stać takie elektryczne. <laughs> No właśnie, no to, to naprawdę wszystko robią, żeby wyprzeć i to zrobią. Dlatego tam mówią o tych różnych, no, że chcą planetę chronić, że to, że tamto, wiecie, niech sobie to między bajki włożą wszystko. Dobra, to tyle.
Okej, robię tą marynatę do kurczaka, do piersi z kurczaka. Najlepiej to mieć takie, wiecie, kurczaczki z nóżek, te części, nie podudzia, tylko po prostu te udka, ale bez kości. One są najlepsze, bo one są takie soczyste, a wiecie, piersi z kurczaka to one są takie suchawe. Więc tutaj mam świeży czosnek, świeży imbir. Zaraz to wszystko posiekam, zrobię taką pastę z tego. Tutaj mam jogurt naturalny, jakiś fat free, widzę, że tutaj jest beztłuszczowy. Ja nie lubię, ja lubię takie tłuszczowe. Hot paprika, kumin, kminek sobie właśnie zaraz, kochani, w moździerzu zmielę. Tutaj mam jeszcze dużo przypraw. To jest tylko cząstka moich przypraw. Tak naprawdę to ja mam przypraw tak dużo, a najwięcej to oregano. Najwięcej to mam zawsze oregano, zioła prowansalskie, bazylia, kminek właśnie. Też lubię taką przyprawę, jak to się nazywa po, po polsku, taka sezonowa przyprawa do grilla na przykład. No. A tutaj mam jeszcze taką przyprawę garam masala, bo dzisiaj będzie właśnie tikka masala, kurczak. Także zaraz biorę się za to wszystko i odstawiam kurczaczka. Wiecie, także to dokładam. Co tam jeszcze? Trochę oleju, sól, pieprzu już nie, no bo tu już będzie hot paprika, to by było za dużo tego. No, a resztę to później. Jak już odstanie trochę ten kurczak, to będziemy smażyć i wiecie. A, jeszcze skropiłam sokiem z cytryny tego kurczaka. Niedużo, ale trochę trzeba. Bardzo, bardzo dobry kurczak z ryżem. Mam do tego też chlebki nan, nan bread. Yy, z kolendrą i z czosnkiem. Bardzo lubię te chlebki. Także tak. Karek, a teraz co robisz?
I'm putting some over here.
Mhm. Ale co teraz będziesz robił?
Mm.
Może wstaw mamuni wodę na kawę. Zrobisz mamuni coffee? Can you make coffee?
Okay.
Mhm. Ale super, masz kuchnię. To jest Hanusi kuchnia, ale widzę, że się tobie bardzo podoba. A, to taki robisz z ekspresu. Mhm. No dobra. <laughs> Och, too hot. Musisz wziąć rękawiczki.
No weź swoje gloves z piekarnika, no. Okej. I musisz ciasto wyjąć, tak? Some cake.
Yeah.
Okej. <laughs> Okay. Super.
Have some.
Och, dziękuję bardzo. Zaraz sobie wezmę. No, ja dzisiaj stawiam na totalną labę. E, tylko obiadek zrobię do końca. Jeszcze muszę tylko wstawić rosół świeżutki dla dzieci. E, wczoraj rozebrałam choinkę tą wielką i z dołu wszystkie te ozdoby e, powkładałam do boksów. A dzisiaj tylko ogarnę tutaj na górze, tą małą choineczkę muszę rozebrać i te wszystkie ozdoby, lampeczki. Tutaj też mam jeszcze lampki, jakąś gwiazdę na, na ścianie. To wszystko muszę pochować. I będę się byczyć i będę sobie dzisiaj film oglądać. Może ten seks w Wielkim Mieście, nie wiem co tam jest ciekawego, może coś tam na, na Netflixie dzisiaj sobie pooglądam. Dzisiaj mój synek się uczył pisać, bo taką książeczkę mu kupiłam właśnie do pisania, do liczenia, ten pięciolatek, żeby uczył się ładnie pisać, bo że ten Mikołaj miał taką prośbę, że następnym razem jak chce prezent jakiś super, to żeby już się uczył pisać. Więc to jest taka zachęta dla dziecka. No i obiecaliśmy, że weźmiemy na jakieś dobre lody do kawiarni. Także no, <laughs> wiecie, jakaś motywacja jest, żeby się uczyć, bo on tak za bardzo, nie za bardzo się garnie właśnie do tego, żeby pisać, czytać. Ten ośmiolatek, on już w wieku czterech lat umiał pisać i czytać. Ja pamiętam, że w Polsce to nie wiem, sześć siedem lat to chyba dzieci dopiero zaczynają. Ale słuchajcie, no mój syn, ten ośmiolatek teraz, on po prostu od najmłodszych lat miał roczek, dwa latka, kiedy już znał wszystkie kolory. Em, garnął się do tego, sam się garnął, sam się garnął, więc no co dziecku zabronię. No i takim oto sposobem się nauczył szybko pisać i szybko czytać. Tutaj właśnie w Anglii gdzieś wcześniej te dzieci zaczynają czytać i pisać e, niż w Polsce. Ja też nie chcę dzieciom zabierać dzieciństwa, wiecie. E, kiedy się nauczy, to się nauczy, ale wiem, że w Polsce to chyba w, siód- w wieku siedmiu lat. Ja pamiętam, pisałam już tak pewnie, mając siedem lat. Pierwsza klasa właśnie podstawówki to była.
No. Także w ten sposób. No i potem sobie pośpiewam z dzieciakami. Kochani, mówię Wam, yy, sami widzicie, co się dzieje teraz na świecie. Jest straszny kryzys ekonomiczny. To już się da zauważyć, prawda? To jest niezaprzeczalne. Ale zbliża się naprawdę kryzys energetyczny. Ja nagrywałam te filmiki o tym blackoucie, o tym, że możemy się cofnąć do średniowiecza i się cofniemy. Mało które rządy mówią na ten temat, tylko niektóre, ale w Europie będzie taki kryzys i nie tylko w Europie, na całym globie, <clears throat> że pamiętajcie, jak zabraknie prądu i gazu, wszystko stanie, wszystko stanie. Widzicie, co się teraz dzieje z benzyną, jakie w ogóle są ceny prądu, gazu, benzyny. No to jest po prostu niesamowite, co się dzieje na naszych oczach i to w tak szybkim tempie się to dzieje. Mnie się wydaje, że to są jakieś plany wdrażane celowo, żebyśmy przeszli na ten pieniądz, żeby nie było gotówki, żeby nie było tych aut spalinowych, tylko elektryczne, mówię Wam, na sto procent. Więc powolutku, powolutku wdrażają następne punkty i jeżeli chodzi o benzynę, to mnie się wydaje, że to było celowo coś takiego wytworzonego. Zobaczy, zobaczcie, jaka była panika wtedy. Pamiętacie? Ludzie to nawet do siatek benzynę z tych dystrybutorów brali. Taka była panika. A to tylko w niektórych punktach zabrakło tej benzyny. No i zobaczcie, jakie ceny są. W Warszawie to już ludzie naprawdę narzekają, że prawie sto procent jest większych opłat za, za prąd czy gaz. I nie będzie wcale lepiej. Nie zapowiada się lepiej. A ci wszyscy rządzący, to oni, nie bójcie się, oni są już przygotowani w razie W, także mają swoje jakieś bunkry, żywność pochowaną, wodę mają pochowaną. Wszystko to, żeby przetrwać, tak? Także jeżeli ktoś ma możliwość, niech sobie kupi agregator jakiś prądotwórczy, czy jakąś kuchenkę gazową, yy, zapasy gazu, bo co potem dzieciom powiecie? Cóż, że będziecie mieli super domy, super samochody, jak to wszystko Wam się do niczego tak naprawdę nie przyda. Trzymajcie baterie, jakieś yy, zapalniki, cokolwiek, miejcie takie rzeczy, benzynę. Yy, jeżeli możecie, to sobie yy, tankujcie do pełna, zawsze tą benzynę miejcie, czy nawet W kanistrze jakąś benzynę, żeby mieć. W razie czego. Jakby trzeba było gdzieś jechać, uciec, czy tam nie wiadomo co. Bo naprawdę się bardzo, bardzo źle robi na, na, na świecie. Ale ludzie jeszcze nadal śpią i myślą, że wszystko będzie w sklepach. Nie, kochani. Jak nie będzie prądu, wszystkie lodówki padną. Yy, cóż, że ty będziesz miał pieniądze, jak nie zapłacisz, bo nie będzie w sklepach w ogóle artykułów. Już brakuje tyle rzeczy. Takie to jest trochę niby niezauważalne, ale już gdzieniegdzie brakuje jakiegoś papieru do drukarek, czegoś tam, czegoś tam jeszcze. Nie tylko papier toaletowy, ale takie mm, niby nic nieznaczące jeszcze rzeczy, ale za chwilę zobaczycie, będzie coraz mniej rzeczy. A tutaj w Anglii to w ogóle masakra, bo my jest, jesteśmy wyspą, także <laughs> no, przecież tutaj nam dostarczają tyle rzeczy, prawda? No to masakra. Więc lepiej się zabezpieczyć i być spokojnym. Mieć wodę, yy, mieć takie najpotrzebniejsze rzeczy, żeby podgrzać, nawet nie gotować obiadu, tylko jakieś gotowce mieć, takie z, z długą datą ważności, żeby tylko podgrzać ewentualnie. Co potem dacie je, jeść dzieciom, tak? Jakieś zapasy mleka zróbcie dla dzieci malutkich. Trzeba takie rzeczy mieć. Yy, Ja też kupuję teraz takie w słoiczkach zupki, chociaż na bieżąco zaczęłam teraz robić, dzisiaj właśnie pierwszą zupkę będzie moja córunia jadła, ta kilkumiesięczna, bo to od czwartego miesiąca się daje te zupki, więc na razie będę dawała takie robione, ale już w słoiczkach też mam jakieś tam zapasiki porobione, no bo nigdy nie wiadomo, co za chwilę będzie. Także lepiej się zabezpieczyć, naprawdę. To tyle chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie lajka, zostawcie jakiś komentarz, przywitajcie się ze mną. I tyle. I nie wiem, czy to już koniec tego filmiku, czy nie, czy poczekam, aż się ten kurczak <laughs> zrobi i Wam pokażę. Eee, no. Jakie będą w ogóle u mnie filmiki? Na pewno będą haule nadal. Na pewno będę jakieś piosenki śpiewała. <laughs> Tak, to jest też taki plan. Na pewno będę dalej robiła jakieś tutoriale makijażowe, modowe, o proroctwach, o tym, co się dzieje na świecie. Na pewno też będę robiła filmiki. No i jaki się najbliższy filmik szykuje, już czekam, żeby to zrobić i mi się nie chce, tak szczerze mówiąc. Wolę wyciągnąć telefon i do Was sobie pogadać, niż nagrywać jakieś filmiki takie, wiecie. Więc na pewno się szykuje haul lumpeksowy, taki zaległy, jeszcze sprzed świąt. No, także, także tyle, kochani. Może macie jakieś pomysły, jakie byście chcieli, żebym filmiki nagrywała, to, to piszcie. To piszcie, jakie Wam się rodzaje filmów podobają. To wezmę to na pewno pod uwagę. A tak to tymczasem, kochani. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!